Cześć, witajcie, nagrywam ten materiał drugi raz, ponieważ ja głupi, głupi, głupi. Bardzo głupi, głupi, głupi. Wykasowałem jeden pliczek, no i wyszło bez całości. No więc nagrywam ponownie. Witajcie w nowym odcinku serii Gramy! Tak, powracam. Da, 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 da. Nie, dobra, mniejsza z tym. Um, nie to, że chcieli. Dawno już temu, ale chcieli. <laughs> No więc wracam, teraz będzie King Arthur's Gold, potem zrobię tą drugą część Saints Row, a potem się jeszcze pomyśli. Więc King Arthur's Gold. Gra dostępna za darmo. Wystarczy zarejestrować się na oficjalnej stronie tej gry. Materiał z niej y, robił Wąziu. On mnie natchnął, żeby grać w tą grę, bo bardzo mi się gra spodobała. Czemu nie spróbować? Yy, no może ja wam już to pokażę w praktyce, ale już właśnie z doświadczenia wiem, że dobrze... Dobrze, że też było ściszyć do zero trzy. Dobra. Ym, mamy parę przycisków <laughs> do wyboru. Tutaj możemy takie jakby samouczki sobie zagrać. Y, tu mamy dołącz do gry, możemy wpisać I P, możemy się odłączyć albo możemy przeglądać listę serwerów. Mamy edytor map, ustawienia, pomoc i wyjście. No więc dołączymy sobie do jakiejś gry. No, na tym grałem. I tak, jedno wolne miejsce, jak pięknie. A nie, bo to jest chyba ten głupi serwer, na którym co chwilę ginąłem. Nie, bo jestem w niebieskich, jaj. Byłem wcześniej w czerwonych. Jaj, nie mogę. Jak ci, czer- jak ci niebiescy mają to rozwinięte pięknie. Normalnie cały most. Dobra, y, bo się tutaj zadrałem. Chodzi o, y, tak. Chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto. Y, mamy w tej grze do wyboru trzy klasy. Budowniczy, wojak, łucznik. Najpierw wam pokażę łucznika. Y, tak, możemy dowolnie niszczyć. Widzicie? Jak w Minecrafcie. Tylko różnica jest taka, że tutaj trzeba zniszczyć dwa klocki, żeby zejść w dół. No. Wojownicy muszą dużo jeść, no i przez to się nie mieszczą na jednym. Mm, dobra, mniejsza z tym.
Yy, łucznik pozyskuje strzały z drewna, którego póki co mamy pełno, ale nie mamy strzału. Budowniczy potrafi budować, ale to wam pokażę później. A póki co, no, złapiemy troszkę. O, o, o! No właśnie, katapulty. Wow, łuki! A, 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 nie, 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 nie! Nie mieszczę ludzie się! Nie, i oberwałem przez mojka. Przez bebę człowieka. Ojej. Holy sh... What? Po co oni w naszej bazie spajki montowali? Bloki złota. Wow. Dobra. No już nie mam całego serduszka. No jakieś świństwo bez czer... No, pół serduszka, przepraszam. Krymie. Aha. Co taki zdziwiony. O, strzelacie. Z katapulty możemy strzelać, jeśli mm, budowniczy naładują kamień, a... Albo możemy kogoś wystrzelić. Też jakiś. Oddalimy sobie kamerę. No. Wierci pięto jeden ty. O, jest, oberwał jeden. Czemu ja nie strzelam? Oh fuck, strzały się skończyły. Nie! Ten ma bombę. Ja żołnierze mają dostępną jeszcze bombę. Wow. Można tutaj troszkę się jakby parkurem poruszać, są różne triki. Nie, nie, nie. To są drzwi, y, przez drzwi y, mogą przechodzić tylko członkowie naszej drużyny. Znaczy się przez drzwi w danym kolorze, czyli w danej drużynie. O Boże, co ja za głupoty gadam. Dobra, y, prawym przyciskiem zdobywamy strzały, jeśli jesteśmy łucznikiem. Oczywiście musimy na drewno kliknąć, a ogólnie kopiemy pra prawym, a lewym strzelamy w tym wypadku kiedy indziej. No przecież trafiłem! Yeah! Oberwał. Ja mam ogólnie w tym, w tej serii dramy za dużo do poopowiadania, że ja się będę po prostu wow, wow, holy, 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 nie dobrze bawił! A, bomba, bomba, bomba. Albo spróbował się dobrze bawić. To byli przeciwnicy? Ha.
W państwie. Dobra, tak działa łucznik. Inną klasą jest wojak, żołnierz, wojownik. No. Lewym może uderzać, prawym może się bronić tarczą. Tak samo przed strzałami, więc czasami właśnie łucznicy są mniej potrzebni. Coś w tym stylu. No. I posiada on jedną, jak widzicie, albo omówię wam tak, tak na sekundkę, na szybko, w ten pasek po lewej stronie. Jest to poziom życia, yy, tak, ser, pół, Boże. Serduszka to jest oczywiście poziom życia, łucznik ma półtora, yy, budowlaniec ma dwa, a wojak ma trzy. Poniżej jest, yy, są nasze zasoby. Pierwszy to jest stan kamienia, drugi stan y, drewna, trzeci stan złota, czwarty stan nie wiem sam czego i piąty stan bomb. Przedmioty po przeciwnikach możemy podnosić. Daj mi też strzelić. Ho. Woohoo, baby. Boże, co ja śpiewam. A! A mówiłem nie słuchać na tych koloniach Bibera. Mówiłem. Tak go nienawidzę. A ta cholerna piosenka mi się do głowy wryła. No ja się na... Słuchajcie, na trzech tych... Trzech dyskotekach w ciągu dwóch tygodni słucha cały czas tej samej piosenki. Znaczy, aha, nie, że cały czas była ta sama, ale chodzi o to, że... A jakim cudem, jak ja się broniłem? Jaki dziad! Ale po prostu, no, się słuchało. Jeszcze się uczyło układu tanecznego, no to naprawdę. O Jezu. Co to jest? Nie znam tego czegoś. Dobra, to tak działa wojownik. Zginiemy, to wam pokażę. Budowniczego, który moim zdaniem ma największą rolę. Inni, inne klasy też mają dużą, ale bez budowniczego to by praktycznie... Wow, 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 wow. Tak, jest tu lekki system parkouru, jak mówiłem, można się na drzwiach na przykład tak podeprzeć. O, o, o nie, o to mi chodzi, o ten naskok i że czasami się to robi zamiast drabin, bo szybciej się wtedy skacze. Yy, no, jeśli zlatujemy zbyt dużej wysokości, to możemy zamiast zlatywać, to po prostu o, się tak zahaczyć. Nie odnosimy obrażeń. A jakiś tam gościu jest zdziwiony. Trzeba się, się przed tym łucznikiem chować. Holy, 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 holy. Nie. Wow, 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 ile spajków. Spike! Jak się wenturze ten, ta małpa. Spike! Spike! Jest! Wskoczyłem. Bomba. Bum, bum. Yeah. Oh shit, nie ma jak wskoczyć. Zabezpieczyli to spajkami.
Leci kolejna! Watch out! Eee, czemu moja nic nie zrobiła? No. No. Jakim prawem oni tutaj zrobi... Mama mi nic nie zrobiła? Wow! Jestem nieśmiertelny. Jest! Jeden poszedł. A! A, do boju Polska! Czy ja kogoś zabiłem? Tak! Zabiłem kogoś! Zabiłem! Uuu, ile serduszek się posypało. Dobra. Tom tororom. Nie, tom tororom, tom tom. To jest budowniczy. Jeśli spotka się... O, no czemu? Jeśli się spotka z przeciwnikiem, to może mu przy... I w tym momencie nie jestem pewny. Przepraszam za moją pomyłkę. Łucznik ma jednak też dwa serduszka. Jeśli spotka się z przeciwnikiem, może mu przymłotować młotem, wybić mu coś głupiego z głowy. Ale podstawową jego czynnością jest zbieranie surowców i budowanie. No. To mam bombę. A mniejsza z tym. A, bo ja cię zmieni. To wtedy się ma. Nie wiedziałem, taki fajny trik. Jak się zmienicie w żołnierza, a potem się zmienicie yy, zaraz w budowniczego, to bomba wam chyba pozostaje. Tak, na przykład jak się teraz zmieni w kogoś. Zaraz surowce pozostają, widzicie, więc się zawsze lepiej zmieni, bo wtedy możecie wtedy zaś przeciwnika, bo reszta się raczej nie domyśla, że możecie mieć bombę. No. Dobra, sto sześćdziesiąt. To są złoża kamienia. To. To jest większe złoże kamienia. Z niego wypadają trzydzieści, ale wolniej się kopie. Oczywiście coś za coś. A to jest mniejsze złoże, szybciej się troszkę kopie, ale wypada tylko dziesięć. Zielony kamień jest niezniszczalny, taki a la bedrock z Minecrafta. Dobra, mamy troszkę surowców. To też jest duże złoże. Jakby ktoś nie wiedział. Dobra. Przytrzymując F mam listę wyboru do budowania. Czemu jest tylko Basic Blocks, a nie ma na przykład Advanced? Bez sensu.
Zbudujemy własną... Oj, nie, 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 tym razem. No, widzicie, na przykład tak można się wspinać. Ła. No, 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 no. Czy jak to, to tam jakoś tak szło? Mniejsza z tym. Drabiny, te drzwi, o których wam mówiłem, mosty, po których tak samo przechodzić może tylko i wyłącznie nasza drużyna, bo inny się otwiera, jeśli chodzi o innych. Spikesy, tylnia ściana, Edias tutaj jest. No i bloczki, można ze złota zrobić blok taki złota. Dobra, więc zrobimy tutaj, w tym miejscu powstanie nasza katapulta. No. Oczywiście można zacząć, gdzieś pójść i nazbierać surowców i dokończyć budowanie, to nie ma żadnego takiego problemu. O, jest! Teraz możemy C i naładowaliśmy wszystkie swoje kamienie. Po co ja to w takim drugim miejscu? No, jestem wściekły. Wow, shit. O, jestem grieferem. O! Grieferem, creeperem, <laughs> hehe. O. Mm, dobra, może jednak nie, bo za chwilę ktoś to zauważy. Chociaż tamten się ładnie uśmiecha. O, outpost. Outpost to jest to. Właśnie w tym możemy zmienić nasz... To jest chyba to. Możemy zmienić naszą klasę. Dobra, <laughs> szybko, szybko. Więc ja wam tu nie mam nic do pokazania. Żeby było tak na szybko. Mm, na szybko. Jest pewnie czas dwadzieścia minut gry. Nie, dobra. Więc ja skończę. Ja skończę. O, tylko jeszcze rzucimy bombkę. Czemu nie? No, nie możemy bez rzucić. A nie, bo tu jest na C. Ha! Uli się, nie no, drewnem nie. Ale to bombką. Bum. Czemu to nie bum? Dobra. Yy, I organizuję taki mały konkurs, jeśli to to ogląda, na hasło pożegnalne. Teraz wygraliśmy. Na hasło pożegnalne dla naszej... Boże. Oh my shit! Dla... dla mnie. Tak. Na hasło pożegnalne dla mnie, bo zawsze mówię na przykład coś w stylu do widzenia extra gracz kropka pl, ale nie.
To jest taki właśnie czas na przygotowanie, budowanie czy co, co nieco. Ale ja się z wami pożegnam. No i tak jak mówię, możecie wymyślić jakieś hasło, byle nie wulgarne. Typu żegnajcie, ludzista. Pogoda jest czysta. Dobra, nie wiem, co ja za głupoty gadam. No, a więc ostatni raz, mam nadzieję, żegnam się tym sposobem. Więc do widzenia, żegnajcie. Extra gracz kropka pl. Uuu.